Ja myślę, że w ogóle z jednej strony firma, ale z drugiej strony też Kraków jako miejsce jest bardzo trudną lokalizacją w kontekście wód opadowych i wód roztopowych, ale przede wszystkim w kontekście rzek, które przez miasto przepływają. Oczywiście to wszystko, tak patrząc holistycznie na cały proces, to wszystko jest ze sobą połączone, to jest układ naczyń połączonych i dla nas jest oczywiste, że wodociągi w całym procesie zarządzania, i to bardzo mi zależy na słowie zarządzania, a nie pozbywania się wód opadowych i roztopowych z terenu miasta, wodociągi e, są bardzo istotnym elementem, ale nie najważniejszym i nie jedynym. Natomiast są bardzo istotnym elementem w tym ostatnim ogniwie, czyli odprowadzenia tego, czego nie potrafimy tu zatrzymać. Zatrzymać w postaci retencji miejscowej, dużej czy małej, w postaci błękitnej czy zielonej architektury, ale również chcemy być tym partnerem dla miasta i dla wszystkich stron procesu gospodarowania i zarządzania wodami opadowymi na etapie już planowania przestrzennego, na etapie budowania strategii rozwoju miasta jako takiego, jako tkanki miejskiej, która determinuje później, ile tej wody opadowej i roztopowej będzie dla nas problemem, ile będzie zasobem, a ile będzie dla nas bardzo dużym zagrożeniem. No niestety jest to doświadczenie, które, które nabywamy przy każdych większych e, kłopotach, które wynikają przede wszystkim z podniesienia e, poziomu Wisły. E, wiąże się to bezpośrednio z eksploatacją naszej kanalizacji, kiedy musimy zamykać kanalizację, szczególnie w kontekście właśnie podniesienia światła, lustra wody w Wiśle i działamy wtedy na ciśnieniu w mieście i to jest dla nas bardzo duże wyzwanie. Ale oprócz tego, nie wiem, czy teraz nie jest częstszym zjawiskiem, co jest coś, co dawniej definiowano jako deszcze dziesięcio-, dwudziesto-, pięćdziesięcioletnie. Dzisiaj te same deszcze zdarzają się dwa razy do roku, trzy razy do roku, dwa razy w miesiącu. I takie opady, jakie były w dwa tysiące dziesiątym roku i notabene w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim również obserwowaliśmy podobny opad, przekraczający sto milimetrów na metr kwadratowy, powoduje tak zwane powodzie miejskie. I my w tych powodziach miejskich funkcjonujemy z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy system zarządzania kryzysowego związany z obsługą systemu naszego funkcjonującego kanalizacji, on jest z reguły wtedy przepełniony, oraz systemu ogólnospławnego, gdzie wtedy staramy się tak zarządzać, żeby zapobiec podtopieniu miasta ze względu na cofki z kanalizacji. Więc cały czas jesteśmy tym integralnym elementem, natomiast fakt, że położenie nad dużą rzeką, która przepływa przez środek miasta, nie ułatwia funkcjonowania w tym zakresie, natomiast stwarza również wiele zagrożeń, ale to nie tylko dla nas, a dla szerokiego rozumienia tak zwanego zarządzania kryzysowego miastem. To jest częstsze i to jest rzecz, która bardzo często jest podnoszona, jeżeli my jeszcze chwilę temu e, skonstruowaliśmy taki przekaz medialny, że od dwustu lat, kiedy pomiary są prowadzone, pojawił się największy deszcz i dosłownie za rok, dwa pojawia się deszcz o podobnej Podobnej wielkości opadu, to powoduje, że obserwujemy pewną zmianę tendencji, które mają miejsce na terenie, w którym funkcjonujemy. Mówię o tendencji związanej z... Ciężko powiedzieć, czy to już jest zmiana klimatu, czy to jest tylko pewne zachwianie pewnej równowagi, ale ten rok, który obserwujemy, no dzisiaj jesteśmy w drugim praktycznie tygodniu września, a poruszamy się w przestrzeni, gdzie jest temperatura przekraczająca trzydzieści stopni. No jeszcze niedawno byłoby to niemożliwe, a przypomnijmy sobie, że z reguły po takich upadach, opadach, przepraszam, po takich upałach przychodzą gwałtowne zjawiska pogodowe. Burze, gwałtowne deszcze. W zeszłym tygodniu mieliśmy taki punktowy deszcz na wschodnich rubieżach Krakowa, gdzie już się pojawiły gradobicia i myślę, że można bez jakiegoś katastroficznego myślenia, ale również przewidywać takie zjawiska w tym roku po ustaniu fali, fali upałów. Więc do zarządzania kryzysowego de facto trzeba być gotowym w każdej chwili i nie jest to zarządzanie związane, tak jak pan mówi, z potocznym rozumieniem, że my mamy zabezpieczyć wodę odpowiedniej jakości, ilości i ciśnieniu i odebrać ścieki, ale często musimy również reagować na to, co się dzieje, co spływa do kanalizacji dodatkowo, szczególnie do tej kanalizacji, która jest określana mianem kanalizacji ogólnoskładnej. De facto właścicielem infrastruktury, natomiast na zasadzie umowy in-house'owej zleca wodociągom jej eksploatację. Oczywiście środki są dalece niewystarczające, te publiczne środki, które są do dyspozycji, ponieważ oczywiście oprócz OPEX-u klasycznego powinniśmy mieć CAPEX pełny, czyli pełen rozwój, inwestycje. Tego nie ma w tej skali, która być powinna i to jest pewną luką, którą trzeba zapełnić. Natomiast my dzisiaj eksploatujemy, bo mamy najlepsze kadry inżynierskie w kontekście eksploatacji. Ale trzeba pamiętać, że wiele elementów systemu odwodnienia jest również elementem definicyjnym układów drogowych, bo mamy cały przykanalik, mamy system wodościeku, czyli kratki wodościekowej, mówiąc, mówiąc bardziej precyzyjnie, i ten cały obszar aż do włączenia do kolektora deszczowego jest odpowiedzialnością zarządcy drogi. Więc my tam tych partnerów w kontekście systemu odwodnienia mamy sporo. No i temat rzeka, czyli wszystkie otwarte systemy odwodnieniowe, wszystkie rowy, cały system odwodnienia, który przez wiele dziesiątek lat był bardzo mocno zaniedbany, nie tylko w miastach, ale poza miastami również, bo to jest ogólnopolski problem niestety, który obserwujemy gdziekolwiek się, gdziekolwiek się nie przemieszczamy. Tak. Mamy trzydzieści sześć deszczomierzy na terenie miasta, miasto jest podzielone na trzydzieści sześć komórek pomiarowych. No Kraków jest dosyć specyficznie też położony, bardzo jest pofałdowany teren, więc też patrzymy, jak zlewnie się układają ściekowe, jak nam spływa, spływ powierzchniowy się kształtuje, więc mamy to dla swojego zarządzania, plus jeszcze do tego mamy modelowanie hydrodynamiczne, które opiera się o te bazy, które generują nam deszczomierze. Opiera się oczywiście o pewną predykcję opadów czy predykcję pogodową, która wynika z prognoz, ale oprócz tego ma wpływ na to, co mierzymy w, ci, w kanalizacji i pozwala nam optymalizować pracę kanalizacji, ale również budować procesy inwestycyjne w oparciu o tą wiedzę, którą pozyskaliśmy ze zdarzeń historycznych. I do tego robimy scenariuszowe takie metody, na przykład zapobieżenia zalewaniu. Jednym z punktów dzisiejszej konferencji, nie dzisiaj, tylko on chyba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta w Tauron Arenie. I to jest jeden z elementów, który wynikał, też ten teren tam retencyjny koło areny, wynikał z modelowania w oparciu o zespół modelowania, który pracuje w wodociągach miasta Krakowa. Przelewy burzowe to jest, to jest temat bardzo skomplikowany, bo z jednej strony mamy system kanalizacyjny w mieście, który składa się z około dwa tysiące trzystu kilometrów, z czego siedemset kilometrów jest kanalizacją ogólnospławną. Teoretycznie wydaje się, że to jest wielkość, którą można by wymienić na kanalizację rozdzielczą. Do momentu, kiedy nie zaczniemy się zastanawiać, w którym miejscu ona jest położona. I cała kanalizacja ogólnospławna jest ulokowana w centrum chronionym UNESCO, w samym centrum Starego e, Miasta. I druga część jest również w chronionym e, centrum Starej Nowej Huty. Więc rozdzielenie tego, już nawet chodzi o koszty społeczne, wyłączenie ulic, rozkopanie i tak dalej, myślę, że byłoby porównywalne nakładowo z budową, budową metra. A nie wiem, czy nie byłoby droższe ze względu na skomplikowalność tego procesu, bo niestety wchodzimy w warstwy, które wymagają nadzoru, a nie wchodzimy bardzo głęboko, gdzie już tego nadzoru konserwatorsko-archeologicznego nie ma. I to jest jedna rzecz, która, która bardzo często jest podnoszona, to sobie rozdzielcie. Rozdzielenie to jest w dużej mierze utopia, ale my jesteśmy w stanie bardzo mocno ograniczyć napływ wód opadowych do kanalizacji ogólnospławnej. I to dzieje się przez dwa sposoby. Pierwszy, wymuszamy na e, zarządcach drogi poprzez współpracę z prezydentem miasta budowę systemu kanalizacyjnego odwadniającego drogę, który zapewnia retencję chwilową w kanalizacji, która odwadnia ulicę i przewymiarowuje się średnicę i to pozwala zatrzymać ten spływ pierwszej fali, która uruchomiłaby przelew burzowy, a przelew burzowy nie jest niczym innym jak zaprojektowanym inżynier hydraulicznie urządzeniem, które zapobiega cofaniu się e, ścieków, mieszaniny ścieków z wodami deszczowymi do piwnic bądź w przypadku Starego Miasta na teren e, rynku. Więc te zabezpieczenia, one działają nie w zasadzie potrzebne, niepotrzebnie, bo to nie, to nie polega na tym, że ja mam przycisk w gabinecie i mam trzydzieści przycisków na blacie i jeden naciskam, otwieram, drugi zamykam. To jest układ, który samo, w ramach samoregulacji funkcjonuje w kontekście zrzutu wód, które przekraczają możliwości zmieszczenia się w kolektorach, czyli zabezpiecza przed zalaniem tą część miasta, która jest tym zalaniem zagrożona. Ale do tego są dwa rozwiązania. Jedno już mówiłem, e, związane z retencją, poszerzoną o retencję naszą, czyli my robimy remonty kanalizacji, budując bardzo duże przekroje. Aktualnie realizujemy taki kolektor retencyjny bardzo duży, żeby zabezpieczyć mały ciek wodny, który przez Kraków przepływa, czyli rzekę Wilgę, żeby tam nie działał przelew burzowy, albo działał dużo rzadziej niż dzisiaj działa statystycznie, ponieważ budujemy taki kolektor, który pozwoli przetrzymać te wody i w momencie, kiedy ustaną opady, ta woda zostanie z powrotem pomieszana ze ściekami, czyli de facto definicyjnie ściek skierowany na oczyszczalnię, a nie do odbiornika. To jest jedno z rozwiązań. I drugie rozwiązanie, niezwykle trudne inżyniersko, aczkolwiek jesteśmy na etapie kończenia koncepcji, to jest budowanie zbiorników retencyjnych. Oczywiście ja mówiłem o tych dwóch terenach, czyli Stare Miasto i Huta.
Więc wiadomo, że ciężko posadowić w tym miejscu coś, co jest o dużych gabarytach pod ziemią, ale mamy ambitny projekt, już prawie projekt, zbudowania dużego zbiornika retencyjnego vis-a-vis hotelu Sheraton na zakolu pod, Wisły pod Wawelem. Tam jest parking dla autokarów. I pod tym parkingiem dla autokarów chcemy zbudować zbiornik, który zapobieży uruchamiania przelewów burzowych, uruchamiania się przelewów burzowych usytuowanych poniżej, czyli zatrzyma tą pierwszą falę uderzeniową, to pierwsze uderzenie hydrauliczne, które wynika ze spływu z terenów utwardzonych do kanalizacji ogólnospławnej. Oczywiście później ta woda wróci do kanalizacji i popłynie na oczyszczalnię w warunkach, kiedy nie będzie kanalizacja przepełniona i nie będzie ryzyka cofek, bo nie chodzi nam o to, żebyśmy zrobili zbiornik, nie wiem, kubaturowy na powierzchni i trzeba by było gigantyczną pompownię, która by to pompowała, bo to nie na tym polega, tak? Jesteśmy na etapie koncepcji, bo to jest bardzo trudny projekt inżyniersko, bo tam jest jeszcze milion rzeczy pod ziemią. E, ja już pomijam o archeologicznych rzeczach. Ja mówię o infrastrukturze, różnych gestorzy sieci i tak dalej. Chodzi o to, żeby to na poziomie grawitacyjnego zatrzymania tych wód zablokować przepływ do, do przelewu burzowego. I ostatnia rzecz, którą zrobiliśmy jedną i świetnie funkcjonuje, aczkolwiek jest to wielomilionowa zabawa, związana również z tym, że jest bardzo duży problem, bo musimy tam uzyskać również pełne dysponowanie terenem i zasilanie w energię elektryczną. To jest oczyszczanie mechaniczne zbudowane na przelewie Żaglowa w Nowej Hucie, które w momencie uruchamiania się przelewu poprzez zgrzebło i kratę, która jest ruchoma, powoduje separację mechaniczną cząstek stałych w ściekach, w mieszaninie ścieków z wodami opadowymi i nie ma tego pierwszego negatywnego efektu zrzutu do odbiornika. Oczywiście ciecz przechodzi, natomiast nie przechodzą te rzeczy, które szczerze nie powinny się znaleźć w kanalizacji, bo z całym szacunkiem podpaski i, i pieluchy pływające w kanalizacji to nie jest normalny widok, ale niestety powszechny dalej w Polsce, mimo prowadzenia szeregu procesów edukacyjnych, bo mamy nawet w Krakowie taką dużą akcję, to się w ścieku nie mieści. E, współpracujemy ze spółdzielniami, bo zatykały się piony. No to właśnie z tego samego powodu, tak? My to widzimy również w naszej kanalizacji. Więc łapane są te, te odpady, one są automatycznie usuwane z tej kraty, więc ona cały czas pracuje. W momencie ustania deszczu i obniżenia się lustra ścieków w kanalizacji, czyścimy tą kratę, wywozimy to jako odpad. No i taki pomysł mamy na pozostałe przelewy burzowe. Oczywiście to wymaga pełnego P N B, doprowadzenia prądu, posiadania działki, na której prąd by był doprowadzony, bo jest taki wymóg, trzeba być we władaniu tej działki, więc nie jest to proste, bo poruszamy się w terenach, które są związane z Wisłą, wałem przeciwpowodziowym i terenem międzywala. To nie są, nie są obszary oczywiste do pozyskania terenu pod cele budowlane. Aczkolwiek jest to jakiś cel, który będziemy realizować po teście, teście na Żaglowej, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. Dawny system planowania miasta opierał się o rewitalizację placów. Patrzmy na plac Świętej Magdaleny, gdzie stoi pomnik Piotra Skargi, no jest wybetonowany, wybrukowany, tak? Teraz jest projekt renaturalizacji tego placu, zazielenienia. Więc jeżeli, ja sobie wyobrażam, że jeżeli takich projektów w Krakowie byłoby więcej, plus byłaby tak zwana mała retencja i te punktowe zbiorniki, to jesteśmy w stanie w dłuższej perspektywie zredukować ten spływ do tego, takich ilości, które może nie zatrzymają całkowicie, bo nie możemy przewidzieć, co się stanie w ilości deszczu spadającego na metr kwadratowy, ale znacząco ograniczy ich funkcjonowanie. Mamy projekt za naście milionów złotych, który tutaj jest stacja, stacja testowa, ona jest o maksymalnej wydajności, pracuje już praktycznie z osiem miesięcy, o maksymalnej wydajności pięć tysięcy metrów sześciennych na dobę. Uzdatnia wody wiślane, specjalnie pobierane do systemu uzdatnienia, poprzez bardzo pogłębioną filtrację, kończy się niestety odwróconą osmozą, żeby uzyskać efekt wody zdatnej do picia w kontekście chlorków. Oczywiście później wiadomo, że ta woda po odwróconej osmozie musi być nasycona sztucznie już odpowiednimi minerałami, żeby spełniać znowu parametry rozporządzenia ministra zdrowia. Natomiast nie wyrzucamy tej wody do kanalizacji, tylko nawadniamy ją tereny wodonośne. I powiem tak, przy dzisiejszym wznowieniu zrzutów wód kopalnianych i wzrostu stężeń chlorków do dwóch tysięcy miligramów na litr, myślę, że to nie jest ten etap, że woda wiślana w normalnych pieniądzach będzie możliwa do uzdatnienia. Jeżeli zejdziemy na poziomy między sześćset a tysiąc, będziemy w stanie ten proces tutaj powolutku uruchamiać. Natomiast nie można zaniedbywać Wisły. Przetestowaliśmy różne kombinacje technologii, będziemy testować dalej. Natomiast najważniejszą rzeczą jest, żeby nie musieć stosować odwróconej osmozy na końcu, bo ona tworzy produkt, który jest całkowicie sztuczny, no to jest ta woda no de, de facto e, kompletnie zdemineralizowana, prawda? I to nie jest woda nadająca się do, do picia e, zgodnie z przepisami. To, co jest, to wystarcza, oczywiście z drobnym tutaj zastrzeżeniem, że jesteśmy u stóp e, Kopca Kościuszki, na górę, na, do zoo pewnie podawalibyśmy wodę stąd jeszcze w jakichś ilościach, bo nie mamy możliwości inaczej. Natomiast pozostały system by sobie poradził. Natomiast biorąc pod uwagę Wisłę, zmiany klimatu, zagrożenia geopolityczne i sytuację zarządzania infrastrukturą krytyczną w sensie Largo, nie nazywam żadnego z systemów, które w firmie funkcjonują, taki obiekt powinien być przygotowany na, dla przyszłych pokoleń i uważam, że to jest obowiązek również miasta posiadania systemów backupowych. To jest bezpieczeństwo, które jest bezcenne, na którym ciężko oszczędzać pieniądze.